Siemaneczko, to ja Darwineq i witam was w kolejnym odcinku Starych Kloców. A przynajmniej tak to powinno się nazywać. O, teraz widać. Dzisiaj przychodzę do was zestawem LEGO Chima 30254. Nie ma tu nawet nie ma tu nazwy napisanej tego zestawu. Ale to pewnie coś w stylu Quad Rascala, coś takiego. A tutaj ma się nazwę, bo nie będę teraz tego wyszukiwał. O, tutaj o. No więc teraz pokażę pudełko w miarę jak wygląda, nie nazwę tego pudełkiem, tylko jakąś folijką. Tutaj proszę bardzo, tak się prezentuje. Mamy naszego builda. No bardziej mojego builda, bo nie wiem. Tutaj macie figurkę, proszę, jest to kruk z LEGO Chima. Z tyłu macie Maxa z Lego Clubu. Fajnie, fajnie. Ogólnie jeśli chodzi o polybagi z Chimy, to trochę tego już było. A, mam fryzurę. Przepraszam, widzowie. O, to się wytnie tutaj. No i kilka polybagów tutaj całe Chimy. Tutaj patrzcie, Chima jest. Swoją półeczkę dałem Chimie. No i Ninjago. Kiedyś może zrobię nawet tego recenzję, ale nie obiecuję. O, proszę bardzo. No i to tyle, bo już się za dużo rozwodzę na temat pudełka. Niestety nie udało mi się znaleźć ceny katalogowej tego setu, ale wiem, że aktualnie na rynku chodzi po około 5 dyszek, więc to nie są tanie rzeczy. Zestaw ten posiadam z Allegro. O, tutaj. Materiału. Zestaw ten, jak już mówiłem, posiadam z Allegro. Jo, na Allegro można kupować różne chimy, które tam mam, już pokazywałem kilka razy, więc nie chcę dzisiaj kolejny raz. Ale myślę, że zrobię wam jakieś fajne zbliżenia albo fotki, czy coś takiego. No i to chyba tyle. Mi osobiście udało się ten zestaw zdobyć za 4 albo 3 dyszki, coś w okolicach tego. No nie jest to najlepszy, powiedziałbym, że nie jest to najlepszy deal, no ale no Chimy nie znajdziecie już w cenie katalogowej, o ile to miało cenę katalogową. Powiedzmy, że dwie dyszki, nie? Taki polybag teraz po dwie dyszki chodzi, więc no. Czas na intro.
Wow, dobra, jesteśmy, a bardziej ja jestem. Co ja mam z tą mniejszą nogą? Język. Ło, kurczę. Język youtubera już mi wchodzi. Tutaj jest ten zestaw. W środku jest oczywiście figurka Rascala, jego quad i oczywiście Chi. O. To raczej tyle. Może coś ciekawego jeszcze będzie odnośnie Lego Clubu albo coś w tym stylu. Teraz pora na speed build. Okej, co jest bardzo pozytywne, to w instrukcji są reklamy. I to takie całkiem fajne reklamy. Legends of Chima, watch the video, watch the video. Okej, scan the QR code. Coś to pewnie da. A, do oglądania odcinków Chimy. Zobaczymy, czy to działa. Obstawiam, że nie, ale przynajmniej ja zobaczę. Najwyżej wam na społeczności napiszę. O. Lego Logo Trademarks the Lego Group. Oczywiście. Niezaprzeczalne. Ładny plakat na instrukcji, która w ogóle jest tak brudna. Nie wiem, co ziomek gdzie trzymał ten zestaw, ale chyba w jakimś, nie wiem, w warzywniaku chyba stał. Przez 20, co ja gadam, jakie 20 lat. 12 lat w warzywniaku zestaw stał. Zestaw jest całkiem prosty w budowie. Budowałem go tak około 3 minuty, prawie 4. Problem mi to sprawiło głównie to, że muszę to nagrywać. I mam tutaj cały setup przed sobą, więc w trochę niewygodnej pozycji jestem aktualnie. Ale widzowie, czego się nie robi dla kontentu, nie? Tutaj widzę, że Chi wypada. O, cyk. Właśnie, znowu sobie to ponarzekamy, bo to oczywiście ja, DARWINEQ. Tutaj już nie będę nawet narzekać tej instrukcji, bo to nie jest problem Lego. Tylko znowu nie było klocków potrzebnych w kroki, jakie są potrzebne.
No ja rozumiem, bo to jest polybag. W sumie z minusów to chyba tutaj by się przydał jeszcze, może nawet taki o serek. To by wyglądało moim zdaniem ładnie, chociaż nie wyglądałoby tak drapieżnie. Może to bym dał serka w czarnym kolorze. O, to by wyglądało ładniej. Oprócz tego to nie wiem za bardzo czego się przyczepić. Myślę, że nawet jakby się postarał ten kruk, to by... Chociaż nie, raczej by z tym nie odleciał. To jest dobra teoria do Film Theory. Ale tu nie ma szans, że oni to oglądają. Poza tym już MatPata nie ma, więc lipa trochę. Dobra, rozgadałem się o zupełnie niczym. Ale dobra, teraz omówmy sobie ten zestaw. Tak się on prezentuje. Mamy tutaj quada. Taki quad, no bardzo prosty quad. Oj, za dużo potrzebne słowa quad. Fajne są te opony. Na pewno w czarnym kolorze. Nie są to najczęstsze klocki. O kurczę, pilot mi tam upadł do kamery. Fajnie to wygląda, że jest przechylone, tak? Nie jest taki prosty quad, jakby tak o. Tylko jest przechylony. Fajnie moim zdaniem się prezentuje. Jak na taki malutki polybag. Można sobie nim pojeździć po różnym terenie. O, tutaj. W klawiaturze może tak średnio. W zestawie otrzymujemy jeszcze o takie oto chi. Przepraszam za paznokcie, w szkole miałem, więc trochę brudne ręce. O, proszę, tak to wygląda. Taki zwykły kryształek, dosyć pospolity, ale teraz raczej ten klocek nie występuje w zestawach, przynajmniej ja go nie widzę za często. Chciałbym wspomnieć, że zestaw nie posiada żadnych funkcji bawialnych, oprócz ewentualnie ruszania skrzydła naszego, a bardziej mojego Rascala. Okej, zdecydowanie muszę się oduczyć mówienia w liczbie mnogiej na YouTube. Chciałabym szybko omówić jeszcze figurkę Rascala. Tak się ona prezentuje. Nie ukrywam, jest to główny powód, dla którego kupiłem ten zestaw. Oczywiście można o wiele taniej wejść w posiadanie tej figurki, kupując ją na przykład osobno, czy w różnych innych takich lepszych zestawach, ale no ja wolę mieć figurkę w zestawie. Nie lubię mieć osobnych figurek, więc wolę mieć do nich zestaw, bo potem różne rzeczy wychodzą. I tak, szybko sobie omówmy figurkę. Ma ona nadruki na stopach, co jest plusem jak na rok 2013, bo wtedy nie było to częste. Tak samo tutaj ładne ma nadruki takich kruków. Zdejmę mu ten pancerz z skrzydłami.
O, proszę bardzo, tak się prezentuje tors. Mamy tutaj chi i jakieś tutaj plecy. Fajnie, że są na tym drugi z tyłu, chociaż cały tył jest zasłonięty tym naramiennikiem z tymi starymi skrzydłami. Osobiście preferuję bardziej. Ładne są. Teraz już taki mold w D&D. Taki mold, ale ja nie jestem jego fanem, ponieważ skrzydła nie mogą się ruszać jak tutaj. Gdzie tu się skrzydła ruszają, a tutaj no niestety nie można. Rzeczą wartą do odnotowania jest to, że figurka posiada dwa wyrazy twarzy. Tutaj jest taki podirytowany, a tutaj ma takie wielkie oczy i jest zdziwiony. Ogólnie nie widać tej twarzy oprócz oczu, ale to jest zawsze plus, że figurka w animacjach może mieć różne wyrazy twarzy. A tutaj wygląda trochę ciekawie, bym <laughs> powiedział. Śmiesznie trochę. Oj. Oczywiście świetne w Chimie są te moldy masek tych zwierząt różnych. Jak się to prezentuje. Taki tutaj dziób, jakby ktoś chciał zrobić customa kruka z Brawl Stars, to polecam tą figurkę. Jak to LEGO Hero Polska mawia, podsumowując, uważam, że zestaw jest całkiem spoko. Nawet nie jest tak jak w przypadku tamtego Mixela. Zestaw się broni pod kątem nawet obecnej ceny, bo z 4 dychy to i tak podobne zestawy można wyłapać. Jak na przykład taki lekko może starszy przykład, ale powiedzmy, że Microfighter Boba Fetta kosztuje podobną cenę. No na pewno w każdym modelu się znajdzie jedna figurka, tylko tutaj zdecydowanie jest lepsza budowla. Ale to wynika też z tego, że ten zestaw jest archiwalny i mniej elementów było kiedyś w zestawach. No, zdecydowanie. Teraz to kombinuję, żeby upchnąć tego jak najwięcej. Dobra, ocenę wystawiamy. Byłaby na pewno solidna dziewiątka, gdyby to był rok 2013, a w roku 2024 dalej zestaw się w miarę broni, więc dałbym tutaj takie solidne, powiedzmy 7. To jest, myślę, że całkiem uczciwa cena. Nie, ja sobie wyobrażam, jak ktoś zrobi ze mnie jakiś kiedyś funny moment. Mam nadzieję, że nie.
Jest najważniejsze. Tutaj jest wasza opinia z poprzedniego zestawu, jeżeli jakakolwiek jest, bo na moment nagrywania tego filmu tamten film ma jakieś 6 wyświetleń i 0 komentarzy. To tyle na dziś. Piszcie w komentarzach, jak mi się podoba w ogóle nowy styl kanału, czy lubicie te recenzje. I co? W przyszłym tygodniu spotkamy się z zestawem LEGO Mixels. Kolejnym znowu. Zresztą myślę, że nie zrobić takiej fali Mixeli. Coś w tym stylu bym zrobił. Tak mi się wydaje, że byłby to całkiem spoko. Aha, i jeszcze jedno fajne. Co? Jeszcze jedno brawo, zostawcie łapkę w górę, jeśli wam się podobało, lub łapkę w dół, jeśli wam się nie podobało. Stawcie oczywiście subskrybera i komentujcie oczywiście filmy. I to tyle. Ja się już z wami żegnam. Na razie, pa, pa.